XC60. Samochód, jak widać, strasznie się tutaj brudzi, uszczelki, tak samo drzwi. Dlatego też kupiłem na znanym portalu aukcyjnym takie ustrojstwo. A montuje się to w ten sposób, że trzeba zdemontować tutaj tą śrubkę, tu, tu i tu. Te śrubki się najzwyczajniej w świecie odkręca w ten sposób. To trzeba odkręcić przy pomocy kluczy. Zaraz pokażę, jak to wyjdzie.